Siema, siema, witam w kolejnym odcinku z Cyberpunka dwadzieścia siedemdziesiąt siedem. Oczywiście na moim kanale, więc kontynuujemy misję. Z tego co pamiętam, to miałem iść z Jackie
Witajcie z powrotem.
i zrobić jakiś porządny wjazd na chatę komuś.
Ej, słyszeliście już pewnie wino Arasaki? Nazywa się Kujira, czyli wieloryb.
Chyba będę musiał dialog podgłośnić, bo tak trochę za bardzo nie słychać.
Bo obawiała się, że ktoś może zechcieć go zatopić w celach naukowych.
Niech się to ładuje, bo tak
A tak szczerze, to niezły.
na razie to, to tak troszkę słabo idzie.
Będzie odpowiedź Militechu. Myślicie, że Myers przeleci się bombowcem B pięćdziesiąt dwa nad siedzibą główną Arasaki?
Ale billboard.
O, kurczę, nie.
Nie, to nawet nie jest billboard, ale reklama
Chciałam oczywiście powiedzieć Myers, tak, pani prezydent, ma się przecież ten dla urzędu.
jakiejś kobiety. Kiroshi. Dobra. Kontynuujmy. Podgłośnię sobie jednak te dialogi. Głośność dialogów. Tak damy może na czterdzieści pięć. Okay. Chyba starczy. Dobra. Idziemy za Jackiem.
I
Idziemy to idziemy. Idziemy na górę. Co ty masz na tej twarzy, chłopie? Łańcuchy fajne masz? Dobra, odbierz.
Klientka nazywa się Sandra Dorset. Jej biomonitor zniknął z radaru parę godzin temu.
Sandra Dorset.
Chyba ją porwali.
Okej.
Możliwe, że już nie żyje. Nie wiadomo, czy zdążyliście.
czy zdążysz?
Się zaraz przekonamy, czy nie żyje, czy żyje.
Nawet tylko na słuchawce jesteś częścią tej drużyny.
Drużyny. Urocze.
Hmm. Dobra. Calm down, people.
Spokój. Zaraz będziemy na miejscu.
Właśnie, Buck. Skup się.
Focus, dude, focus. Wyciągnięcie broni alt. O, dobra. Dobra. Nie wiem, czy w sumie będzie potrzebna, ale skoro on ma nawet dwie giwery, to na pewno się przydadzą.
Lokal dwanaście trzydzieści siedem. Dziewczyna powinna być w środku, ale nie mam odczytu z jej biomonitora. Nie wiadomo, czy jeszcze żyje.
Dobra, pani, idź se tam.
Mam nadzieję, że nie jest za późno. Spróbuj zhakować drzwi.
Do pokoju.
Możesz je obejść sama?
To co, kopem wyważę te drzwi, czy po cichu wchodzimy? Nie, zhakuj drzwi. Dobra. Gotowe czy nie gotowe?
Zdalna deaktywacja. Dobra, jesteśmy w środku. Bym sobie broń jakoś sobie może wyciągnął. No nie.
Wi, to ona? Spóźniliśmy się?
No i ją rozpruli całą. Dobra, znowu hakowanie drzwi. Dobra, sprawdzę ciało.
Wi, rusz się. Zobacz, czy...
Sandra Dorset jest objęta immunitetem korporacyjnym drugiego stopnia. To najwyższa półka.
Sandra Dorset.
Ta tutaj ma czarnorynkowe podróbki Zetatech.
Mm.
Taniej załatwiane na lewo. To nie ona. Szukamy dalej.
Pewnie chciała kobieta sobie ulepszenia zrobić, a ją po prostu ją wyruchali i tyle. Ale nie tego słowa w znaczeniu.
Ruchy, chica. Przed nami, uważaj. Załatw go po cichu.
Dobra, tak.
Celuj w głowę, dasz radę!
Chyba nie tak miało być.
No zajebała!
No zajebała, no tak.
Zanim pójdziecie dalej, wyczyśćcie teren z kosiarzy.
Kurwa.
Nie chcecie dostać kuli w plecy albo wyprowadzać stąd dziewczynę na strzał.
Nie ma miękkiej gry, Wi!
Racja.
Dalej, cabrones! Dalej!
Dobra. Coś tu można pozbierać? A tutaj kurwa jeszcze jest. Coś. Albo nie? Dobra, weź.
Kroczek po kroczku, Wi. Hej, Wi! Głowa nisko!
Gdzieś ty tam już kurde pobiegł, stary. Popie.
Chodź, mata, no chodź!
Może raczej nie sukę, bo ja jestem facetem.
Pierdolcie się!
Mam tylko kobiecy głos. Z tego co mi się zdaje, jak tworzyłem postać.
Chwilę, przeładuję!
Leży! Zaklepuję wszczepy!
Leci granat! Na tyle cię stać?
Jak jej łepek odskoczył!
Okej.
Cabrones!
Zaczyna nam brakować opcji. Bak, masz plany budynku? Widzisz tam coś?
Pokój jest połączony z balkonem.
Strzelaj, V!
Okno po twojej lewej. Daj mi sekundę na odblokowanie go.
V! Ostrzelaj go z balkonu!
Balkonu? Okej. Okay. Tu jest kurwa balkon.
Otwieram też drzwi do jego pokoju. Uważajcie na siebie.
Na tyle cię stać?
Kucnij, albo coś zrób. Cokolwiek. Którędy na balkon.
Dalej, kamro! Kurwa!
Brak ruchu na sensorach.
I posprzątane.
Wygląda na to, że jest czysto.
Co z dziewczyną?
Mogę to wziąć?
Szukajcie. Musi gdzieś tam być.
Ło, no to teraz będzie siła rażenia. Ale gościu w dziwnej pozycji umarł. Hmm. W sumie to nie umarł, a został zabity. Ale taki mały szczegół. Znajdź Sandrę Dorset, okej. To jest tam, tamtą stronę. Znowu hakowanie drzwi. Okej, albo i nie.
Ja pierdolę.
No, dosłownie. Dosłownie.
To ona. Mamy ją.
Zdążyliśmy? Jest cała?
Zaraz sprawdzimy.
No chyba jeszcze żyje.
Podbij się do jej biomonitora. Sprawdzimy, co z nią.
Źle to wygląda.
Dobra,
Bardzo źle.
Fajna.
wepnij się. Tylko nie wiem, gdzie się wepniesz, ale... Aha. Okej. Okej. Panel biomonitora, dobra. No to sprawdź funkcje życiowe.
Sandra Dorset, I D pięć siedem zero cztery cztery dwa. Platynowy pakiet Trauma Team.
Platynowy? To czemu trauma po nią nie przyleciała?
Musieli jakoś zablokować sygnał. Zhakowali jej biomonitor, podmienili firmware albo wpuścili wirusa.
Musi być kimś dosyć ważnym.
Bach, poczekaj, ona leży goła w wannie pełnej lodu.
Chyba, nie?
To musiało być coś prostego, bez skomplikowanego techu.
Coś, czego każdy może użyć. Mam pomysł. Sprawdźcie jej gniazdo neuralne. W środku może być drzazga blokująca sygnał z biomonitora.
Dobra, weź chip.
Jest chip. Usuwam.
A biomonitor? Coś się zmieniło?
Witaj, Sandro. Jeśli jesteś przytomna, przyjmij pozycję boczną ustaloną.
Pozycja boczna ustalona, tak.
Czas do przybycia ambulansu to sto osiemdziesiąt sekund.
Pierwsza pomoc.
Trauma jest w drodze. Będą tu za jakieś trzy minuty.
Twój pakiet premium pokrywa dziewięćdziesiąt procent kosztów przewidzianych zabiegów.
Ależ się miota.
Pobresita. Zabierzmy ją z tej wanny.
Dobra. Podnieś kobietę. Może ją zamień w jakiś ręcznik, żeby ją tak nie nieść
Kurwa, niedobrze.
Wypłaszczę ją.
gołą całą.
Wi, co tam się dzieje?
Jackie, zastrzyk! Ja pierdolę.
Łapczyka!
No i co, żyje?
Chyba... Chyba zadziałało.
Będzie się coś lepiej czuła?
Wynieś ją. Tylko ostrożnie.
Dobra, no to niesiemy ją. To kurde, trochę teraz słabo widzę.
Weź ją na taras. Szybko.
Mhm, okej. Okej. I co tu mam zrobić teraz?
Pozostań na miejscu! Wykonuj polecenia! Stań przy wejściu! Stań przy wejściu!
To zdecydujcie się, czy mam stanąć tutaj, czy tutaj.
Odłóż pacjentkę na ziemię!
Dobra. A jak ją odłożyć? A, tutaj, dobra. No to macie, zajmijcie się nią. Uleczcie ją.
Pięć kroków do tyłu!
Dobra, no nie musisz mnie stary popychać, nie? Dobra.
T T sto trzydzieści trzy do centrali. Potwierdzam zabezpieczenie pacjentki N C pięć siedem zero cztery cztery dwa. Trwa podawanie dopamina siedemdziesiąt miligramów, noradrenalina sto dziesięć miligramów, fibryna osiemset miligramów.
Niech cię Sandro uzdrowią. Mam tu teraz stać? No nie bardzo.
Zmywajmy się stąd. Winda i prosto do garażu.
Co się właśnie stało?
Dobra robota.
On przeszedł przez te szafki.
Ja też znikam, widzimy się później.
Lol.
Słuchaj, Sika. Sprawę mam jeszcze, bo ten... Chciałem pożyczyć twoją furę.
Mhm.
Pożyczyć to znaczy? Co wziąć?
Na randkę z Misty.
No bo jak na, na jak długo?
Przecież nie pojedziemy metrem. Jak ja będę wyglądał?
Pożyczę ci, ale nie przyzwyczajaj się do niego.
Nie ma nic za darmo, stary, nie?
Ratujesz mi dupę. To co?
Nie pierwszy raz zresztą.
Odwieziemy do domu.
Niech będzie. I tak jestem zmęczona.
Co zrobimy z tą iguaną?
A właśnie. Przedzwoń do Wakako. Daj jej znać, że robota wykonana.
Okej.
Waka... Wakako... Okada? Kurwa, jakie imię.
Wi, jak zadanie?
No to dzwonimy.
Czy klientka jest cała i zdrowa?
No cała może tak, ale czy zdrowa, to nie wiem. No właśnie, będzie żyła po prostu.
Oczywiście, że jest cała i zdrowa. Tak jak się umawialiśmy.
Znakomicie. Wypłata będzie czekać u mnie. Możesz ją odebrać nawet zaraz. Ale wydaje mi się, że będziesz chciała raczej wrócić do domu. Watson zostaje otoczony kordonem policyjnym.
Może i tak.
Jeżeli chcesz zdążyć przed blokadą, musisz się pośpieszyć.
Dzięki za informację. Do zobaczenia.
Dobra, no to będziemy teraz bogaci. Nam zapłacą.
Podobno Watson zostaje objęty kwarantanną N C P D. Jeżeli chcemy spać dzisiaj w domu, musimy się streszczać.
To lecimy.
Okej.
Szybko, ja prowadzę.
Okay. Aha, no tak, bo ja mam na pasażera iść. Zapomniałem przecież, nie? No to wsiadamy i jedziemy. Tamto auto było lepsze. Już tak lepiej wyglądało. Dobra, no to wracamy do domu. Zobaczymy, co nas potem czeka. Ale fajna muzyczka. Dobra, przejażdżka po Night City, co?
Miasto jak miasto, tylko duże.
Hmm, no.
Nie, Chica.
I trochę śmieci leży na ulicach.
To miasto.
Ale to tam szczegół.
Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. To miasto rodzi wielkich ludzi. Może skoczymy jeszcze na coś do jedzenia? Zgłodniałem.
No, na cheeseburgera z frytkami.
Dają Watson, pamiętasz?
A, no. Szkoda. Czy mi się wydaje? Nie wydaje mi się.
Dobra, to ja się porozglądam.
Nie podoba mi się.
Jak to co wygląda.
Bardzo mi się to nie podoba. Kosiarze! Pendejos!
Jedź, Jackie!
Strzelaj!
No strzelam, strzelam, kurde stary, tylko ciężko celować, nie? Jak tak jedziesz i zmieniasz pozycję, położenie.
Trzymaj się, Wi! Przepraszam!
Pokonaj kosiarzy, aha, to to są kosiarze.
Mam ich. I celuj w kierowcę.
No. Dobra. Załatwiłem kierowcę. Okej.
Ech. Strasznie porysowałem ci wóz. Przepraszam.
Naprawisz to, stary.
Ogarniemy to później.
Naprawisz.
Teraz wracajmy do domu.
No też za zaatakujemy tutaj. Ale to kurwa ponuro tutaj wygląda wszystko. Pada deszcz. Ciemno.
Rzeczywiście. Rozstawiają się.
Nowy obszar. Kabuki. Dobra, no teraz policja sprawdza.
Watson zostaje zamknięte. Niezbędne środki bezpieczeństwa.
Pani oficer, jak dobrze, że na panią trafiliśmy.
Awaria systemu.
A co we mnie jest takiego wyjątkowego?
Dobre serce.
Night City Police Department.
A tylko ktoś o dobrym sercu zrozumie, jak bardzo chcę wrócić po całym dniu do mojej dziewczyny.
Dziewczyny?
Uhu. Jak nie wrócę, będzie się martwić. Ja jestem dobry chłopak. Ona o tym wie i czeka.
Mhm. Szkoda.
Proszę na niego spojrzeć. To dobry chłopak.
Miła gęba, nie?
Wpuść ich, a potem już nikogo.
Dobra, dziękujemy.
Jedźcie.
Miłego wieczoru, pani.
No to let's go, stary, bo się jeszcze rozmyślam. No potrafisz być miły.
Potrafisz być miły, kiedy chcesz.
Ja zawsze jestem miły.
Hmm. Na swój odmienny sposób.
Zawsze.
Zawsze.
To jest jakiś targ? Hmm. Tam się można pobawić.
Berga. Patrz, Wi. Dzieje się.
Oki mają przejebane.
Wygląda jak zwykła interwencja.
Bo to nie jest zwykła policja, Chica. To tygrysy z MaxTaku.
Tygrysy z Max, Max Taku.
Dzwonią po nich tylko jak robi się naprawdę grubo. Tygrysy się nie pierdolą. I po sprawie. Biedni skurwiele. Ale sami są sobie winni.
Dobra, no to już do... dojedźmy do tego domu.
To co?
Już myślałem, że będziemy tak jeździć w kółko.
Pozdrów Misty.
Dzięki. Adios.
Mhm. Dobra, to wracamy do swojego apartamentu, mieszkania. Poziom atutów. Budowa ciała, refleks, zdolności technologiczne, inteligencja. Eee, co by sobie tu ulepszyć? Może refleks. Ogień zaporowy, szansa na trafienie krytyczne podczas strzelania z karabinu za osłonę. Zwiększa obrażenie podczas strzelania z karabinu o trzy procent. Przyspiesza celowanie z karabinu. Dobra, to może to. Ok. I czy celowanie mi jest tak bardzo potrzebne? Bardziej krytyczne trafienie, ale dobra, mam za mało punktów. Więcej już nic nie ulepszymy. Ok. Dobra, jedziemy do apartamentu. Kibek dzwoni, trzeba odebrać.
Bug.
Zapomniałam. Znajoma netrunnerka ma coś, co może ci się przydać. Wysyłam ci namiary na nią.
Okej. Na którym piętrze ja mieszkam? Pewnie na ostatnim. Dobra, to tu sobie palą zioło. Dobra, ja bym sobie wrócił.
Brama znowu się popsuła. Trzeci raz.
No widzisz, tak bywa.
Płaciliśmy już za Chyba próbują na nas przyrobić.
Technologia czasami zawodzi.
Porozmawiam sobie z dozorcą.
O, katanę tam mam jakoś. Dobra, idziemy spać. Trzeba wypocząć przed kolejną misją. Śpimy. Akt pierwszy.
Buenos dias, senora V.
Dobra, Jackie dzwoni.
Przeszkadzam?
Co masz dla nas znowu?
Wyspałaś się?
Chyba oberwałam jakimś neurowirusem na ostatniej robocie.
Hmm.
Pewnie wtedy, kiedy podpięłam się pod biomonitor klientki.
No i się zaraziłem.
Ach, muszę jechać do Reapera, niech to sprawdzi.
Pojedziemy razem.
Że cały czas mam wrażenie, że ja gram kobietą przez ten kobiecy głos, ale gram facetem.
Czekam na dole.
Ale że jak? Wstydzisz się?
Cześć, Vi. Regina Jones z tej strony.
Regina.
Jeżeli będziesz szukać Watson, dzwoń do mnie.
Regina Jones.
Skąd wiedziałaś, jak mnie znaleźć? Jak się nazywam?
Jestem dobra w zbieraniu informacji. Można powiedzieć, że je kolekcjonuję. Do zobaczenia.
Dobra, idziemy na spotkanie z Jackiem. Zresztą znowu.
Chingada madre!
Jeszcze jedno, jeśli chciałbyś spotkać się twarzą w twarz, to wpadnij do mnie pewnie. Trochę razem popracujemy, więc warto się przy-, bliżej poznać. Wysyłam ci namiary do mojego biura, okej. Pewnie skorzystam. Co to by było do pozbierania? Tu jest jakaś walizka. Okej. A jest tu jakaś winda? Bo tu chyba schodów nie ma. Chyba.
Nic do ciebie nie mam.
No ja do ciebie też nie w sumie, no, cię nie znam. Hmm.
¿Qué, maldita sea? ¿Quieres pelear?
A on jest tam, czyli ja muszę iść do windy. Dobra, to z powrotem. A, wyłączone. Dobra. Ja naciskam i się dziwię, czemu to kurde nie działa. A to tędy się. Tędy można przejść.
Co za złom! czternaście to za mało. Moment. Mówisz czternaście na dzień. A no dobra, to
No, to jest siłka. Bicepsy, klatę gościu. Co to kurwa jest za cię? What the fuck? Takiego wynalazku to jeszcze nie widziałem. Się boksują.
Albo i nie.
Zajebioza, żeby nie było. Ale tyle forsy?
Dobra, idziemy.
Chcesz pogadać o wczoraj?
Wszystko jest w raporcie.
Dobra, zamknij.
Potrzebuję tego.
Ale tutaj normalnie światło mi walnęło w oczy.
A jak ci się wydaje? Na wczoraj.
O, to właśnie sobie zajadasz, tak? Makaronik.
Mm, nie śpieszyłaś się, co, Chica? Tyle tu siedzę, że zgłodniałem od tego czekania.
Hmm.
Siadaj. Skończę jeść i możemy lecieć dalej.
Dobra, to ja sobie może też coś zjem.
Dobrze kojarzę? Mówiłeś wczoraj, że masz dla mnie jakąś niespodziankę.
Pewnie, że ma. I to grubą. Załatwiłem nam kolejną robotę. Coś znacznie lepszego niż ostatnio.
Mhm.
Aha.
Poczekaj, aż ci powiem, kto daje to zlecenie. Trzymasz się? No to teraz uważaj.
Dexter DeShawn.
Dexter DeShawn. Pierwsza Liga Night City. Czarny Chrystus A pięćdziesiąt kilogramów fiksera.
No to będzie poważne zadanie.
I co? Słabo?
Co to za robota?
No dobra. Dawaj. Co to za zlecenie?
Dowiesz się, ale nie ode mnie. Dex chce z tobą pogadać osobiście. Będziesz nas reprezentować. Postaraj się.
Jasne.
Spoko. Umów nas. Pogadamy, zobaczymy.
Mhm, dokładnie.
Dex to ścisła czołówka fikserów. Nie zrozum mnie źle, nie mam nic do Padre albo Wakako, ale Dex to inna liga. Wiesz, o co mi chodzi?
No nie bardzo.
Nie do końca rozumiem.
No wiesz, pojawiasz się na czyimś terenie. Fikser trochę pomacha fujarą, że to on tu załatwia robotę, ale wszystko na miło, bo to przecież interesy.
Hmm.
Ale tak naprawdę to jesteś dla niego tylko wpisem w systemie. Kimś, kto ma wykonać robotę dla zleceniodawcy, żeby fikser dostał procent.
Okej.
Niby się lubimy, ale wiesz, interesy.
No. Interesy zawsze na pierwszym miejscu.
Mm, dobra, skończyłem.
To lecimy.
Przywiozłem twoją furę. Zdążyłem wczoraj podrzucić ją mojemu ziomkowi do wyklepania po tej akcji z kosiarzami.
Dzięki, Jackie.
Dziwnie wyglądają te kluczyki do samochodu.
Doceniam.
Miguel się spisał. Wygląda jak nówka. I tak samo jeździ.
Przekonamy się.
Okej.
To co, jedziemy?
Możemy tu zostać, jak chcesz.
Jasna sprawa.
Dobra, ale w tym odcinku to było na tyle. Jak się podobało, oczywiście możesz zostawić łapeczkę w górę. Możesz zasubskrybować ten kanał albo i nie. Czy tam od ciebie zależy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.